Witam, witam z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia. Nagrywamy sobie kolejną starą gierkę, a mianowicie e, Pharaoh's Curse, Pharaoh's, no czyli jakby klątwa Faraona na polskie. E, gra jest w wersji demo, bo mamy ją z płytki, w której są trzy gierki pełne, reszta to demo lub takie uruchomieniowe. E, no i gierka posiada aż siedemdziesiąt poziomów, jeżeli jest w wersji pełnej. Ja właśnie przegrałem ją całą w wersji demo i posiada piętnaście poziomów. E, no i za całą, jak tak myślę teraz, za te Andro Kids, to było pięćdziesiąt poziomów, byśmy zapłacili piętnaście dolarów, czyli około pięćdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że to dosyć dużo jak na tamtą gierkę i na tą tutaj też chyba jest jakoś tak z piętnaście chyba dolarów kiedyś. To wydaje mi się, że to było dużo. E, trochę za dużo. Wydaje mi się, choć tutaj jest siedemdziesiąt poziomów, więc to jest dosyć dużo, jeżeli mamy piętnaście dolarów za aż siedemdziesiąt poziomów, które są jakieś rozbudowane, to okej. No to pięćdziesiąt złotych, no kiedyś, wydaje mi się, że to i tak trochę za dużo było jak na kiedyś, ale no, taka cena dosyć też okej, no jak ktoś się cenił, to jak najbardziej. A tamte za te Andro Kids za pięćdziesiąt poziomów, no mniej poziomów, zależy jak bardzo były rozbudowany, bo tutaj na przykład mm, nie wiem, czy po pięciu poziomach byśmy to tak zobaczyli, a jest piętnaście wersji demo, więc później widzimy, że są bardziej rozbudowane. W tym Andro Kids nie wiem jak to jest, więc no zobaczymy. Wydaje mi się, że i tak troszeczkę, troszeczkę za duża cena, ale może nie. No i w gierce polega to na tym, żeby zbierać te złote rzeczy, złote te monetki takie i dzięki temu, jak możecie zobaczyć na drzwiach, znikają nam te takie złote kulki i dzięki temu możemy te drzwi odblokować. Sterowanie to po prostu na strzałkach albo ee, z przyciskiem spacji tam. O, no i tutaj jest opisane, co tam można em, zrobić.
Co się dzieje, jeżeli zakupimy? To za dwadzieścia dolarów jest. Kiedyś to było, no to tak razy pięć czy razy cztery coś. No to może wyjść siedemdziesiąt, to, to też drogo w sumie. O, ale y, gierka umożliwia na przykład y, tworzenia własnych leveli. No to to bym powiedział y, dosyć spoko. Mamy tu trochę takich opcji całkiem fajnych, jak na kiedyś. Dobra, no ale kontynuujmy, bo nie jest to nasz cel, tylko chcemy pokazać gierkę, jak ona wyglądała. Yy, łopata chyba była do pojedynczych. Tak mi się wydaje. Dobra. Dobra, git. Spróbujemy to przejść jak najszybciej się da, ale nie obiecuję. Oj. No już pierwszy fail na starcie. Trzeba poczekać. Dobra. Udało się. Kolejny poziom. No i w zasadzie to, co możemy używać, to wam piszę na dole. Też informacja, do czego to w zasadzie jest. Ciekawe, czy boomerang można na kolejny poziom zabrać, bo tego nie testowałem. Może się da. Dobra, to takie w miarę proste, trochę chodzenia tu jest. Nie, ale dosłownie z ostatnią zagadką. Aż potrzebowałem e, rozwiązania zagadki, bo dosłownie nie, <laughs> nie umiałem jej rozwiązać. W sensie nie miałem pomysłu za bardzo. Tam chyba z dwadzieścia minut to poświęciłem, mi się nie chciało już później. To w sumie proste było, tylko trzeba było trochę inaczej do tego podejść. Dobra, tu bierzemy to. Rozwalamy to.
Więc się zastanawiam, co by było na siedemdziesiątym poziomie. O, ten level też był dosyć frustrujący. Niestety. Dobra, to trzeba robić takie kiwki. Bo to coś wchodzi po drabinach. Oj. Dobra, to z tej drugiej strony to zrobimy. Oj. No i wywaliliśmy się niestety. Dobra, zróbmy tak. Oj. W złą stronę poszedłem, no. Ajajaj. No to jest jeden też z cięższych tutaj poziomów, bo jest właśnie takie coś, co wchodzi po tych drabinach, no nie. Jak to tak szybko tam weszło, no. Oj. Dobra. Mamy spokój. Dobra. Zostawmy. Dobra, chyba tego bumeranga nie, nie będziemy mieli. No, nie mamy. Dobra, tak. Tak.
Nice. Też mam chyba mikrofon ustawiony przy nosie trochę. Dobra, to było jakoś... Też się nad tym trochę zastanawiam, ale można tak wskakiwać sobie fajnie. Dobra, udało się. Dziesiąty poziom, nieźle. W zasadzie to nie wiem, dlaczego mi jest potrzebne, ale weźmy to rozwalmy. To jest tu po nic, nie? To jest do, do trolla chyba. Nie. O dobra, udało się. Już się bałem. To nie zbierze mi tego. Tak na innych levelach było niestety. Właśnie na tym tak było. Dobra, i teraz... Dobra, udało się. <laughs> Nice. Dobra. Tutaj te balony, można by to tak nazwać. Nie wiem w sumie, co to jest, to jak się przejdzie dwa razy, to to znika. Tutaj też się zastanawiałem, myślałem nad jakimiś dziwnymi ścieżkami, a tu wystarczy wskoczyć później po te złote monetki. O tak. I mamy e, poziom zakończony dzięki temu. Dobra, e, teraz jak to było tak.
Tak. Teraz dziwne, że jakby mamy ten cały poziom i mamy mapkę. Jak wskoczymy tu, to nagle nas wywala i nie ma tej dziury tam jakby u góry. A powinna być w, jakby w kwestiach wizualnych wydaje mi się, że to mimo wszystko lepiej by wyglądało, bo tak to nie wiadomo, o co chodzi w zasadzie, nie? Dobra, jeszcze dwa poziomy, no tutaj ten poziom był dla mnie w miarę spoko, tylko tam się nie umiałem dokopać odpowiednio. Tu też na przykład nie widać wizualnie jednej ścianki i dopiero jak dochodzimy do tego, to ją widać. Nie wiem, czemu tak jest, no ale nic tu na to nie poradzimy. Tu się podkopujemy, no i zbieramy wszystkie monetki, czy tam złoto, cokolwiek to jest. No i doszliśmy do ostatniego poziomu w tej właśnie gierce. I z tym poziomem się męczyłem dosyć długo, naprawdę. Ten poziom, co teraz będzie, <laughs> a jest dosyć prosty, ale no tak troszkę, troszkę mi to zajęło, o co chodzi. No bo ja myślałem, że ja w ogóle tu spadnę, nie? Przez to, że są te dziury z dwóch stron, to spadnę na tej samej mapce. A to właśnie tu wizualnie jest to inaczej zrobione. Um, dobra, i teraz idziemy chyba tu. Oj. No nie zlutowałem trochę.
No i tutaj właśnie musimy jeszcze na tę mumię uważać. Szybko, szybko, szybko. Dobra, udało się. Nice. Ja to na początku od razu spadałem, co było niezbyt dobrą taktyką. No cóż, tak jest. Eee, dobra, i teraz tu. No trochę jest tu takiego obchodzenia, nie? Jest to już bardziej skomplikowana, powiedzmy, <laughs> zagadka. Teraz tu trzeba się kopać i teraz jeszcze raz zejść tam z tej strony bodajże, albo z tej drugiej. No, z jednej ze stron w każdym razie przeskoczyć i tu wejść. No. Także tak by to, to wyglądało. Udało się ukończyć demo. siedemnaście minut, piętnaście poziomów. No, pewnie cała gierka, żeby ją przejść w pełnej wersji, trochę by zajęła, bo e, no, ale że tak powiem, jeszcze tutaj pokażę. E, przejdziemy sobie na przykład poziom, no dajmy ten piętnasty jeszcze raz. I teraz tu przyciskiem F osiem mogę pokazać Wam, jak to komputer w zasadzie pokazuje nam, jak rozwiązać. Więc y, tu jest replay i ja tym nie steruję, a tak naprawdę steruje tutaj e, o, komputer, sztuczna inteligencja, nie wiem w sumie co to tam, czy to albo człowiek po prostu jest to nagrane jako replay, bo tak też może być. No i widzicie, że ja sobie zebrałem najpierw monetkę, a on tu idzie najpierw to zniszczyć i tą monetkę zabierze później, poczeka aż mumia przejdzie. I teraz pójdzie po monetkę. I dalej będzie robił w zasadzie te kroki, które ja zrobiłem.
Tu na chwilę miał pewnie chwilę zwątpienia, czy na pewno dobrze robi, bo to trzeba się jednak zastanowić troszeczkę, żeby wymyślić te rozwiązania tutaj. No i tak to by wyglądało, więc wiecie, jak mamy w tej gierce problem, to zawsze możemy em, rozwiązanie em, dostać oglądając właśnie, klikając przycisk F osiem. No i to by było na tyle. No i mamy tutaj jeszcze level editor i na przykład możemy sobie tu naszą mapkę stworzyć. Zobaczmy, co tu mamy. Um, nie mogę nijak. No. Czy tak mogę usuwać? O, tak mogę tutaj ustawić coś, ok. O, spacebar, ok. Ciekawe, co to są za ziomeczki. To. Ok, to są te, to są drabinki. To jest jakieś tam inne rzeczy. X, Y pokazuje nam współrzędne tutaj na tej mapie, ok. Play level. To co to jest? Aha, to są te. Ok.
A gdzie jest ta brama cała? Taka. O, tu jest, dobra. Dobra, czekaj. Dobra, no tak by wyglądał level editor. Ja nie do końca wiem, jak tam się tego posługiwać. No to by było na tyle z gierki. Możemy jeszcze sprawdzić, czy ona istnieje na Steamie. Ja wyjdę z niej. Quit. Dobra, udało się wyjść z niej. Zobaczymy, czy istnieje ona na Steamie. Wydaje mi się, że nie, ale zobaczmy. O, ale ciekawe gry za darmo w ogóle teraz. Oj, wyszukuję, prawie kabel pociągnąłem. Shadow of Pharaohs is short first person horror game. Okej. A tutaj do biblioteki jak za darmo, to czemu nie? First. Forest Bite. Co to? O. Kolejny jakiś horror znalazłem. Ciekawy. To jest typu Lovecraft. Okej. Dodaj do listy życzeń. Ciekawe. Faros. Okej. Pharaoh a New Era. Co to?
O, to jest jakiś city builder. O, fajne. Dodaj do listy życzeń. Dobra, ale jak to nasza gierka się nazywa dokładnie? Eee, jak to się tam pisało? Muszę to znaleźć. Eee, fa, pcha, para, ox, Curse, Gold. Ale to nie, to, to jest jakieś granie w karty. A zobaczmy na internecie. Hmm. W internecie też nie ma za bardzo tej gry. Nie ma gdzie tego znaleźć. Crypt Board Game. Co to jest? Dobra. Nie umiem jej znaleźć, więc to by było na tyle. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku ze starej gierki. Na razie, cześć, cześć.